Cześć dzieciaki, to znowu ja, Tajfun. Chciałem wam opowiedzieć śmieszną historię z mojego pamiętniczka. Pewnego dnia Wiktoria budowała coś niesamowitego, a dokładnie zamek. Wielki zamek, ale nie taki z cegieł czy z kamieni, o nie. To był zamek z poduszek. Stałem przy drzwiach, cichutko, jak potrafi szczeniak, który bardzo chce wejść, ale wie, że nie wolno. Mój ogon pracował jak wiatraczek, chociaż starałem się go hamować. Ucho mi się samo przechyliło w bok. Tak bardzo się starałem zrozumieć, co ona tam buduje. Poduszka na poduszce, krzesła jako ściany i koc rozciągnięty jako dach. Przypatrywałem się Wiktorii, a ona szeptała pod nosem: jeszcze tylko ta i będzie gotowy. Więc stałem spokojnie. Naprawdę. Ale wtedy poczułem, no wiecie, to uczucie, kiedy w brzuszku coś mówi oj, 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 szybko, szybko, siku. No i poleciałem. Trzy kółka po korytarzu, wszystko załatwione. Jeszcze małe szczeknięcie dla mamy i już wracam. Ale zanim wróciłem, zahaczyłem o miskę z wodą. No dobrze, może nie dokładnie zahaczyłem, ale zanurzyłem w niej pysk i troszkę się napiłem. I zachlapałem pół kuchni. A trochę wody zostało na mojej brodzie i na łapach. Ale przecież zamek czekał, a prawdziwy zamek powinien mieć fosę. A fosa wodę. Każdy to wie. Wszedłem do pokoju po cichutku, zupełnie jak kotka Ari. Poduszki kusiły. Wiktoria spojrzała na mnie z groźną minką i powiedziała: tylko nie dotykaj. No to nie dotykałem. Po prostu przysunąłem się bliżej. Najpierw jedną łapą, potem drugą. I wiecie, jak to jest. Jak się oprzesz jedną łapę o poduszkę, to nie czujesz, że druga jest na śliskim kocu. A ja jestem czarnym terierem rosyjskim i mam duże uszy, długie łapy i nie do końca jeszcze umiem je koordynować. Szybko zrobiłem wielkie bach. Sturlałem się z jednej poduchy na drugą. Trzecia poduszka poleciała w bok, a koc zakręcił mi się na ogonie. Próbowałem się zatrzymać, ale moje łapy biegały w miejscu, jakby miały osobne pomysły na kierunek.
A potem usłyszałem śmiech. Najpierw cichy chichot, potem coraz głośniejszy rechot. Popatrzyłem, a Wiktoria leżała na dywanie i trzymała się ze śmiechu za brzuch. Tajfun, ty gapciu! Śmiała się. A ja siedziałem na środku ruin poduszkowego zamku z wodą kapiącą z brody i obserwowałem. Przecież próbowałem tylko być blisko. Za chwilę razem wszystko odbudowaliśmy. Weszliśmy pod koc, zrobiliśmy piknik w zamku i wymyśliliśmy, że jestem rycerzem, który właśnie ocalił królewnę z wieży. A potem, że jestem smokiem, który pożarł ostatni chrupek. Aż tu nagle usłyszeliśmy głos mamy z korytarza. Co tu się wydarzyło? Powódź w korytarzu! Wybiegliśmy szybko sprawdzić, co się stało i wtedy cały zamek znowu zawalił się w sekundę. Ale wiecie co? Zamek można zbudować jeszcze raz. A takich chwil, takich chwil nie da się wymyślić. One się dzieją same, kiedy się kocha i kiedy mimo kałuży pod łapą ktoś cię zaprasza pod koc. No dobra, dzieciaki, pora kończyć, bo zaraz idziemy na spacer. W następnym odcinku opowiem wam o wielkim deszczu, kałużach i jednym liściu, który postanowił, postanowił mnie zaatakować. Do usłyszenia. Wasz Tajfun.